Słuchaj, Fausti, ostatnio mam jakieś podejrzenia, że kręcisz z moim Bartkiem i to mi się bardzo, ale to bardzo nie podoba. Czy to jest prawda?
Hania, co ty do mnie gadasz? Ja przecież w ogóle chłopaka nie mam i poza tym Bartek nie jest totalnie w moim typie. Co ty, z lobby mi spadłaś? O co ci chodzi?
Tak, teraz udawaj, że jestem jakaś głupia i nienormalna. Oczywiście, ja widzę, jak ty na niego patrzysz cały czas na nagrywkach z Frizem i widzę, jak się do siebie uśmiechacie. Jest to nienormalne i niepoważne, że tak możesz robić i to jeszcze przy mnie, to jest niepoważne.
Dobra, inaczej. Pogadajmy na spokojnie, nie chcę się kłócić i nie chcę tutaj rozwalić relacji w naszej ekipie. Pogadajmy na ten temat z Frizem i co on o tym myśli i czy widział takie zachowania wśród nas. I zobaczymy, kto ma rację, okej? Ale jeszcze jedno ważne pytanie. Czy obserwujesz historyjki Roblox?
O nie, zapomniałam. Już daję suba i łapkę w górę.
Okej, super. A ty, widzu, obejrz do końca ten film, skomentuj, jeśli masz powyżej 5 lat i pamiętaj, że odcinek jest codziennie o 15 godzinie. Dobra, to co? Idziemy gadać z Frizem?
Dobra, jestem za. Pogadajmy o tym z Frizem i wyjaśnijmy to, bo ja tak dłużej współpracować z wami nie będę, że będziesz sobie jakieś akcje robiła, jakieś śmieszki i puszczała mu oczko i jeszcze mi chłopaka odbijesz. Nie rób tego, zabraniam ci i do niego się nawet nie zbliżaj. I o tym nikomu nie mów, bo sobie inaczej pogadamy.
No dobra, dobra, spokojnie. Haniu, ja chcę być twoją najlepszą przyjaciółką, przecież się fajnie dogadujemy w ekipie i nie chcę tu żadnych relacji niszczyć między nami. Proszę, uspokój się i sobie to na wszystko wyjaśnimy.
Dobra, to ja dzwonię do Friza, idziemy na dyskusję. Na dywanik frizowy.
No siemano dziewczyny, co tam u was słychać? O co chodzi? W czym wam pomóc?
Słuchaj, Friz, jest bardzo, ale to bardzo poważna sprawa, ponieważ uważam, że Fausti podrywa mi mojego Bartusia Bekonusia. I teraz chcę to jakoś rozwiązać, aby tak nie robiła już więcej, bo nie chcę tutaj psuć relacji w ekipie, okej?
Ale jak podrywa? Ja takich rzeczy nawet nie widziałem na oczy. Możesz mi to, Haniu, wyjaśnić, o co tutaj chodzi? Pomogę ci i porozmawiam z Fausti, tylko najpierw podaj mi jakieś konkretne szczegóły, kiedy to się wydarzyło, jakiś przykład czy coś, bo bez podstaw to tutaj nic nie zdziałamy, bez żadnych, wiesz, przykładów, że Fausti podrywa ci chłopaka Bartusia, Bekonusia.
No dobra, to tak. Ostatnio na nagrywkach, w sumie to było wczoraj, widziałam, jak Fausti się na Bartusia patrzyła i nawet mu puściła oczko. A Bartek taki był nawet trochę zmieszany, nie wiedział, co odpowiedzieć, bo ja cały czas tą sytuację obserwowałam, ponieważ ja Fausti obserwuję już od dłuższego czasu I jej zachowanie mi się bardzo nie podoba, ponieważ uważam, że ona chce mi odbić mojego Bartusia i to jest jakieś karygodne. Trzeba coś z nią zrobić.
Fausti, co o tym wszystkim myślisz? Możesz nam dać tutaj jakieś wyjaśnienia? Czy to prawda, czy Hania po prostu sobie wyolbrzymia jakieś rzeczy? Bo ja jestem totalnie zmieszany, nie wiem, jak wam totalnie pomóc, a też nie możemy zniszczyć ekipy, bo co widzowie powiedzą?
Ja powiem tak. Bartek nie jest totalnie w moim typie i Hania sobie wyolbrzymia jakieś rzeczy. Może zrobimy tak, że po prostu pogadam z Bartkiem i tyle. I sobie, a po prostu może Hania, ty pogadaj z Bartkiem i sobie to wyjaśnijcie, bo ja nie mam zamiaru brać udziału, Haniu, w twoich jakichś dziwnych farmazonach, co tutaj gadasz w ekipie, bo ty zaraz mam zniszczyć całą ekipę. Co ty w ogóle robisz?
Tak, oczywiście, już, już, już od razu ekipę chcę zniszczyć. Tak, bo moje podejrzenia są fałszywe i chcę wszystko zniszczyć. Dobra, jeśli ja taka jestem, to Fausti, idź pogadaj z Bartkiem, ja nie chcę przy tym być, dogadajcie się, wyjaśnijcie sobie te rzeczy, powiedz mu, co ja ci powiedziałam i ten temat zamykamy. Ja to chcę wszystko wyjaśnić i nie chcę mieć już z nim nic wspólnego, bo zaraz tutaj się zrobią mega dziwne akcje.
No dobra, to ja dzwonię do Bartka i dzisiaj z nim pogadam, pogram z nim w Robloxa i wszystko sobie wyjaśnimy, aby już wszystko było ok. Dobrze, Haniu? I przepraszam cię, jeśli tak to wyglądało w jakikolwiek sposób, ale serio, nie podrywam ci chłopaka. Naprawdę przyrzekam ci na wszystko, co mam. Dobra, to dzięki za fajną rozmowę, ja lecę i widzimy się później. Na razie! O nie, widzowie, ale przypał. Hania podejrzewa, że romansuje z Bartkiem. Co ja mam teraz zrobić? Bo to jest mega przekichany, ponieważ Bartek jest tak mega przystojny. Chciałabym z nim być. Mam na niego crusha takiego, że dramat. Bartuś, muszę do niego zadzwonić. Może uratuję jakoś tą sytuację.
O, kto to do mnie dzwoni? Cześć Faustynko, moja kochana perełko, co tam u ciebie słychać? Co się wydarzyło, że do mnie dzwonisz o tej porze?
Bartuś, słuchaj, jest przekichane. Hania podejrzewa, że ja cię podrywam. I powiedz mi, co ja mam teraz zrobić? Przecież między nami nic w sumie chyba nie ma, co nie? Co ty myślisz?
A, oczywiście Hania panikuje. Nie przejmuj się, pogadam z nią. Przecież, no wiesz, jak to dziewczyny głupoty mają w głowach czasami i nie wiadomo, o co mi chodzi. Ale spokojnie, wszystko będzie dobrze, dzisiaj z nią pogadam i się tym nie przejmuj.
Super, dziękuję, Bartusiu, że jesteś taki uprzejmy. A co powiesz, abyśmy pograli w Robloxa? Takie 3 rundki, 4, gdzieś pogramy, poskaczemy, co ty myślisz?
O, Fausti, powiem ci, że bardzo fajny pomysł. Chętnie się rozerwę na parę rundek. To możemy pograć, to już wchodzę do gry, sekundka.
Dobra, jestem. Ej, to dawaj na początek Brookhaven pogramy. Może jakąś grupkę znajdziemy. To będzie fajnie, coś poodwalać.
Słuchaj, Bartuś, dobra, nie mogę tego już w sobie wstrzymać, muszę coś ci powiedzieć.
Ojejku, co się stało? Dawaj, mów, jakoś będę ci chciał pomóc, no nie wiem. Co się stało, Fausti?
Bartuś, proszę, zerwij z tą Hanią, będziemy razem, ja ci kocham, mój misiaczku, pysiaczku kochany, proszę, bądźmy razem na zawsze, do końca życia.
Fausti, no nie wiem, co ci w sumie powiedzieć. Ja nie mogę z nią zerwać, przez moja przyszła żona. Ja sobie tego tak nie wyobrażam. Skąd w ogóle ci taki pomysł do głowy strzelił, żeby mi takie rzeczy mówić? Ale dobra, mogę ci dać chyba buziaka takiego na pocieszenie. Chyba nic się nie stanie i nikt się nie dowie, co nie?
No pewnie, że nie, daj buziaka.
Ty zdrajco, ty bezwstydny zwierzaku! Jak możesz mnie zdradzać z Faustyną, ty bekonowy bekonie?
Ale Haniu, to nie tak jak myślisz, proszę, wybacz mi, to nie byłem ja.
To koniec z nami, nie chcę cię znać! Idź stąd, idź, idź, idź! Ble.
Cześć, tatusiu.
Zamknij się, ty podziemny szczurze.
Czekaj, co ty do mnie powiedziałeś?
Co, bekonie?
<clears throat>
A, powiedziałem zamknij pysk i nie mówisz do mnie tato.
Ale dlaczego?
Powiedziałem zamknij się, nie rozumiesz?
Nienawidzę go. Cześć, Mary. Dlaczego płaczesz? Coś się stało? Tak, mój tata mnie uderzył i powiedział mi, że mam do niego już więcej nie mówić tato. O Boże, to jest nieakceptowalne. Chodź za mną, kochana. Dobrze, mamusiu.
Cześć, kochanie.
Nie mów do mnie kochanie, ty chory psychopato.
Dlaczego?
Chcę rozwodu. Co?
Co?
O Boże, mamo.
Ale dlaczego?
Ponieważ obrażasz Jessikę.
E tam przesadzasz, ale jak chcesz rozwodu? Spoko, znajdę sobie lepszą żonę.
Tato.
Uspokój się, słodziaku.
Dobrze, Mary zostanie ze mną, a ty bierz tą Walentinę. Mamo!
Okej, spoko.
Chodź, Mary. Okej, papa, siostrzyczko. Na razie.
Córeczko, chcę ci przedstawić moją nową dziewczynę. Ona będzie tutaj w ciągu 2 godzin.
Okej, tato. Boże, to wszystko jej wina. Przez Mary cała rodzina się rozpadła. A teraz będę musiała spędzić resztę życia z tą głupią macochą. Mary, to nasz nowy dom. Wow, jest piękny.
2 miesiące później.
Cześć, mamusiu. Dzisiaj są moje urodziny, pamiętasz? Tak, pamiętam. Wszystkiego najlepszego, córeczko. Dziękuję, mamusiu. Kupiłam ci nowy telefon na twoje urodziny. O Boże, dziękuję, mamusiu. Dobra, teraz czas pobrać jakieś aplikacje na telefon. Wiem, zainstaluję Robloxa. Dobra, odpalmy. O Boże, kocham swój awatar. Dobra, wejdźmy do gry. Co ja mam tu w ogóle robić? Ale ta gra jest nudna.
ABC, szukam kumpla.
O, myślę, że możemy zostać przyjaciółmi. A, B, C.
Cześć, jestem Nathan.
A ja jestem Mary.
O, fajnie, mam grupę fajnych kumpli. Chcesz do nas dołączyć?
Jasne, że tak.
Oki, daj swój numer telefonu.
Oki, mój numer telefonu to 7 jedynek.
Super, już cię dodaję. Siema mordeczki.
Siemanko.
Siemanko.
Kim ona jest?
To jest moja nowa przyjaciółka, Mary.
O, ja jestem Stacy.
A ja Borys.
Ale wiesz co, Mary? Jesteś bardzo, ale to bardzo brzydka.
Ej, nie mów tak o niej.
Dokładnie, ona nie jest brzydka.
Aha, spoko. A co mogę zrobić, aby wyglądać tak jak ty? Co musisz zrobić? Musisz najpierw zamknąć pysk.
Ej, uspokójcie się. Mary, musisz kupić po prostu robuxy. No, kupić je po prostu, wiesz, za realne pieniądze.
A, rozumiem. A, co się stało? Nie masz pewnie pieniędzy, ty biedny szczurze.
Mary, czy możesz się już w końcu zamknąć i jej nie obrażać?
Nie, nie mogę. Dobra, spytam mamę, czy mi kupi robuxy. <laughs> Ona ci nie kupi, lepiej nie pytaj.
2 godziny później.
Kochani, wróciłam. O Boże, Jessica, wyglądasz przecudnie. W sumie to możemy się chyba zaprzyjaźnić. Zaprzyjaźnić, mówisz?
Mary, wyglądasz przesłodko w tym swoim stroju.
Tak, dokładnie. Zgadzam się z tobą, Borys.
Borys, czy ja się przesłyszałam?
Ale o co ci chodzi? Że coś jej powiedziałem?
Tak, nie mów tak o niej, że wygląda przecudnie. Ja jestem tylko przecudna dla ciebie. Ej, co wy na to, aby pokazać swoje twarze?
Tak.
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 Założę się, że ja będę najpiękniejsza.
Boże, przyrzekam, zaraz cię stąd wywalimy.
Uspokójcie się.
Dobra, dobra, już spokojnie. Dobra, to kto pokazuje się pierwszy? Może ja się pokażę?
Jasne, dawaj, pokazuj się.
Okej, to ja.
O Boże, jesteś przesłodka.
Racja, jest przecudowna. Zostań moją dziewczyną, Mary.
Teraz ja się pokażę, patrzcie.
Ale jesteś przystojniacha, mój kociaku.
Nie jestem twój kociak, okej? Nie mów tak do mnie.
Tak, racja, jesteś mega przystojny. Dziękuję za te miłe słówka.
Dobra, teraz moja kolej.
Boże, jesteś taki Julie Julie, Bella Bella hej. Przepiękny. Teraz moja kolej, patrzcie. O Boże, Stacy, to ty?
O co chodzi?
Przecież Stacy to moja siostra, nie pamiętasz mnie? O Boże, faktycznie, wyrzuć się tą Mary, to jest zwykły, podziemny, brzydki szczur.
Ej, czemu tak o niej mówisz?
Bo ona, wiecie co zrobiła? Zniszczyła całą naszą rodzinę i teraz muszę żyć pod jednym dachem z jakąś głupawą macochą. To nieprawda, nie zniszczyłam rodziny, ona kłamie.
Ej, wytłumaczcie nam, co się stało, bo nie wiemy w ogóle, o co chodzi.
No jak nie wiecie, o co chodzi? Mary to dożarte głupie dziecko. Ona zmyśliła jakieś historyjki, że on tata bije czy takie inne rzeczy i przez to nasza mama pokłóciła się z naszym tatą i się rozwiedli. Ona jest głupią manipulantką, wywalicie ją z grupy, póki zniszczy naszą znajomość. Nieprawda, wszystko przekręcasz. Zaraz wam to wszystko wytłumaczę.
Mary tłumaczy całą historię.
Jeśli tak jest, to faktycznie, Mary, to nie jest twoja wina. Stacy coś tutaj kombinuje.
Wiecie co? Wychodzę stąd, nie mogę jej słuchać, jak ona wami manipuluje. Czekaj, nie wychodź, pogadajmy jeszcze.
Dobra, może pogramy w jakieś gierki?
O, to jest świetny pomysł, może Adopt Me albo jakieś obby, co myślicie?
Dobra, dawajcie, dołączcie do mnie.
Ej, Mary, muszę coś ci powiedzieć, ale obiecaj, nikomu tego nie powiesz.
No, dawaj, o co chodzi?
Wiesz co, bardzo polubiłem i spodobała mi się twoja siostra.
Naprawdę? O kurczę, to bardzo jestem zdziwiona.
A jak u ciebie? Masz jakiegoś może crusha?
Wiesz co, nie bardzo. Aktualnie, znaczy no, podoba mi się taki jeden, ale nie chcę o tym za bardzo dużo mówić.
Dobra, dawaj, dołączymy do Borysa.
Ej, Mary, widziałem twoją siostrę w grze.
Serio? Dawaj ją tutaj, pisz do niej, żeby do nas dołączyła.
No siemano, szczury.
Boże, ale ty jesteś irytująca, Stacy, daj już spokój.
Wiecie, ona jest trochę niekumata i może nas po prostu nie rozumie. Musimy ją po prostu ignorować.
Dokładnie, współczuję ci takiej siostry, Mary.
Dobra, dajcie spokój i odwalcie się od niej. Stacy jest spoko, ona po prostu tylko żartuje.
Nie, ona nie żartuje. W ogóle Nathan, nie rozumiem, jak ona ci się może podobać. Co?
Co?
Przecież mówiłem ci, że masz nic nie mówić na ten temat. Czemu mówisz nasze tajemnice?
O Boże, przepraszam, Nathan. Wymsknęło mi się, nie chciałam. Nathan, czy to prawda, że ja ci się podobam? Czy ona znowu coś zmyśla?
No jak już to wyszło, no to tak, Stacy, podobasz mi się i to bardzo.
O Boże, naprawdę? Nathan, czy możemy pogadać na osobności? Mam małe pytanko.
No siemanko, Stacy, sorki, że tak to wyszło, nie chciałem, chciałem ci to powiedzieć sam na sam.
Nie szkodzi, co ty, mordziaty. Wiesz, co ci powiem? Że ty też mi się mega podobasz. Może wiesz.
Może zostaniemy parą, o to ci chodzi? Masz to na myśli?
Tak, dokładnie. To chciałam powiedzieć. Co ty myślisz? Wydaje mi się, że jesteśmy do siebie stworzeni.
Wiesz co, Stacy, też tak uważam, ale boję się z tobą być, bo jesteście z bardzo dziwnej rodziny, wiesz, takiej toksycznej i nie wiem, jaka ty będziesz dla mnie.
Ale co ty gadasz, Nathan? Jestem bardzo, ale to bardzo kochającą osobą. Zawsze będę ci pomagać, uwierz mi.
Dobra, będę z tobą, ale pod jednym warunkiem. Musisz się pogodzić ze swoją siostrą, abyście już nie mieli żadnych dram wokół siebie.
Wiesz co, nie wiem, czy mogę jej wybaczyć. To jest niewybaczalne, co ona zrobiła naszej rodzinie.
Uwierz mi, wszystko da się naprawić.
No dobra, pogadam z nią. Słuchaj, siostra, musimy się pogodzić. Musimy naprawić naszą sytuację rodzinną. Co? Co masz na myśli? Jak pogodzić? Normalnie, chcę, aby było wszystko tak jak kiedyś. Okej, spoko.
To bądźmy pogodzeni. Okej, super, kocham cię, siostrzyczko.
Historyjka numer 2.
Siema dzieciaki, jak było w szkole? Było bardzo fajnie, mój najlepszy przyjaciel dał mi 5000 robuxów. Robuxów? Co to są te robuxy? Nie rozumiem. No robuxy, taka waluta w grze Roblox. Nie znasz tej gry, ty nobie? Mamo, też chcę grać w Robloxa. I chcę też robuxy, mogę pobrać tą grę na komputer? Proszę. Jasne, córeczko, pobierz sobie tą grę. O, pobrałam, ale fajnie wyglądam, ale mam słodkie, przecudowne, brązowe włosy. <laughs> Co ty na łeb upadłaś, ty bekoniaro? I wyglądasz jak brzydki szczur. Jakbyś ledwo z wody wyszła, cała mokra i brzydka, obrzydliwa jesteś. Co? Jak możesz tak do mnie mówić? Jak zmienić ten awatar? Chcę być taka piękna jak ty. Siostro, pomóż mi. To najpierw musisz kupić robuxy. Poproś mamę, może ci jakieś kupi. Mamo, kup mi jakieś robuxy. Chcę zmienić ten obrzydliwy wygląd. Ale córeczko, nie mogę ci kupić robuxów. Jesteśmy za to za biedni. Poproś jakiegoś kolegę w szkole, może ci kupi. Ale ja nie chcę jakoś dużo, proszę, tak z 2000 mi kupisz i będzie okej. No dobra, masz, proszę, to twoje robuxy. O, dziękuję, mamusiu. Dobra, czas znaleźć nowych przyjaciół w tej grze. A, B, C, szukam ekipy do grania.
A, B, C. Siemanko, Jolka, zostaniemy przyjaciółmi?
O, siemanko, jasne, że tak, jak masz na imię? Ja jestem Jola.
Ja jestem Walenty, ale wiesz co? Wyglądasz bardzo obrzydliwie w tych brązowych włosach, zmień ten awatar. Albo nie, mam inny pomysł. Masz, tutaj dla ciebie milion robuxów, kup sobie co chcesz.
Wow, jesteś przecudowny, skąd masz tyle robuxów i czemu mi tyle dajesz?
Ponieważ jestem adminem w Roblox i mam tyle robuxów, ile chcę, ale nie mów tego nikomu, bo inaczej mi skasują wszystkie dostępy do robuxów.
Jasne, dziękuję bardzo. Dobra, idę zmienić swój awatar. Jak teraz wyglądam?
No, teraz tu jest gigachat. Fajnie wyglądasz. Dobra, muszę na chwilę iść. Zaraz wracam.
No siemano siostra, co tam bekoniaro? Patrz, ile mam robuxów, milion, a ty? Ile masz, ty nobie? Co? O co w tym wszystkim chodzi? Skąd masz tyle robuxów? Co ty zrobiłaś? Wzięłaś kartę kredytową mojej mamy, wszystko powiem. Nieprawda, nie wziąłem karty kredytowej, dostałam je po prostu od jakiegoś gościa i tyle. To niemożliwe, że tyle dostałaś, oszukujesz coś tutaj. Powiedz prawdę, albo wszystko powiem mamie. Mamo, ona ma milion robuxów w Robloxie, skąd on to ma? Co, jak to się stało? <gasps> Boże, Jola, skąd ty tego tyle masz? Skąd to ukradłaś? Mów, albo inaczej dzwonię na policję. Ja tego nie ukradłam, dostałam po prostu i tyle. Odczepcie się ode mnie, zostawcie mnie. Dobra, muszę sprawdzić twój komputer. Jakie masz hasło? Mów. Nie powiem, uspokójcie się, ja nic nie zrobiłam, a wy z jakąś z tego aferę robicie. Dajcie spokój. Dobra, masz karę na komputer na 5 miesięcy i koniec tematu. Nie, mamo, już wszystko mówię. Spotkałam admina w Robloxie i dał mi pełno Robuxów, ale nie mogę tego nikomu mówić, to jest nasza słodka tajemnica. Co? To niemożliwe, to musi być jakiś podstęp. Muszę go sprawdzić, muszę z nim pogadać, daj do niego kontakt, bo inaczej idę z tym na policję i zobaczysz, co z tego będzie.
Tak, mamo, masz rację. To jest jakieś chore, niemożliwe, że ma tyle robuxów. Ej, Walenty, pochwaliłem się mamie tymi robuxami i teraz chcą iść z tym na policję. Co mam robić? Ratuj mnie.
Co? Jak to? Ty się poważnie czujesz, że ja ci daję tyle robuxów, a teraz mam mieć problemy prawne przez ciebie? Jesteś chora. Co ty robisz, dziewczyno? Opanuj się.
Ale to nie tak jak myślisz, że nie chciałam tego powiedzieć. Po prostu wymskło mi się, chciałam się przed siostrą pochwalić.
Dobra, rozumiem. To pogadajmy z twoją mamą i twoją siostrą i wszystko ogarniemy. Dzień dobry, w czym jest problem? O co tutaj chodzi? Czemu pani chce iść na policję i na mnie donieść?
Skąd ty tyle masz robuxów? I czemu dałeś tyle mojej córce? To jakiś podstęp. Kim ty w ogóle jesteś, człowieku?
Proszę się uspokoić, po prostu jestem dobrym człowiekiem i daję ludziom robuxy. O co pani chodzi? Ja nic złego nie zrobiłem.
Dobra, Walenty, skoro jesteś adminem w Roblox, to daj mi 10 milionów robuxów i nic wtedy nie powiemy.
10 milionów? Oszalałaś, dziewczyno. Skąd mam ci tego tyle wziąć? Nie mogę tego tyle rozdawać, bo inaczej będę miał mega przypał.
Dawaj te robuxy, ty krętaczu i lawirancie! Ja chcę być bogata, dawaj to, albo inaczej idę na policję, już, masz 5 sekund. Dobra, córeczko, uspokój się, zaraz się jakoś dogadamy. Nie wolno go szantażować. Walenty, zrobimy tak, skoro masz tyle pieniędzy i robuxów, to zostaniesz mężem mojej córki, Jolki, co ty na to? Co? Mamo, to oszalałaś? Nie chcę być jego żoną, o co ci chodzi?
Jak mężem? Nie rozumiem. Co pani wygaduje za brednie?
Żadne brednie, jesteś idealnym kandydatem męża dla mojej córki. Ale mamo, daj spokój.
Karyna, jesteś podłym szczurem. Jak możesz mną tak manipulować i twoją córką? Jesteś chora psychicznie.
Dobra, za te słowa dzwonię na policję, koniec z tym wszystkim. Nie, mamo, nie rób tego.
Ej, Jola, mam pomysł. Oddaj mi te robuxy i będziesz miał po prostu puste konto i jakby nic się nie wydarzyło.
Nie, nie oddam ci robuxów, bo później mi ich nie oddasz. Jak ja mogę ci teraz zaufać?
Uspokój się, oddam ci te robuxy. Jak tylko policja mnie sprawdzi, to wszystko ci oddam i wszystko będzie jak dawniej. Dawaj, oddawaj szybko.
No dobra, masz, proszę, ale proszę, oddaj mi to później. Nie chcę być znowu biedna.
O nie, dzwoni do mnie policja, to pewnie w tej sprawie. Co ja mam teraz robić? Pomocy.
Dzień dobry, panie Walenty, z tej strony policjant Janusz. Dzwoniła do mnie pani Karyna i mówiła, że pan oszukuje ludzi w Robloxie. O co tutaj wszystkim chodzi? Proszę o wyjaśnienia.
Przepraszam, ale to jakieś nieporozumienie. Ona mnie szantażuje i mówi, że mam jej dać 5 milionów robuxów, albo inaczej wytoczy mi sprawę w sądzie. Ona chce mnie skończyć.
Czyli co? Czyli mam rozumieć, że ta pani składała fałszywe doniesienia na pana i pana szantażuje, tak?
Dokładnie, to wszystko nieprawda. Jej córka wszystko potwierdzi. Jolka, niech pan do niej napisze albo zadzwoni. Albo nie, ja ją tutaj dodam do grupy i pogadamy sobie.
Dzień dobry, pani Jolu. Czy to prawda, że pani mama szantażuje Walentego i żąda od niego robuxów?
Niby tak i nie, ale to nieważne, niech pan zostawi tą sprawę, to nic ważnego.
Co to znaczy tak lub nie? O co w tym wszystkim chodzi?
Po prostu to było tak, że dałem Joli milion robuxów i ona powiedziała to swojej mamie i mama zaczęła mnie szantażować, że chce więcej robuxów i zaczęła mnie szantażować, że jeśli nie dam jej 10 milionów robuxów, to osądzi mnie o kradzież i jakieś inne sprawy i będę miał przesrane.
O Boże, to straszne. Muszę coś z tym zrobić. Zaraz zadzwonię do pani Karyny. Jeśli to prawda, to wytoczę jej proces sądowy i będzie miała przesrane jak pies w budzie dla kundli. Dzień dobry, pani Karyno. Słyszałem, że złożyła pani fałszywe doniesienia. Czy jest pani świadoma swoich teraz konsekwencji?
Jakie fałszywe doniesienia? O co w tym wszystkim chodzi? To jakiś podstęp. Oni cię oszukują, policjancie.
Z niczego się pani nie wywinie i niczego pani nie udowodni. Widziałem wszystkie dowody pana Walentego. Jest pani oskarżona o składanie fałszywych zeznań.
O nie, przepraszam, ja nie chciałam. Wycofuję te zeznania. Nie, niech pan zostawi pana Walentego i mnie. Nie chcę mieć żadnych problemów prawnych, proszę. Byłam głupia i naiwna. Chciałam tylko trochę więcej robuxów, bo jestem bardzo biedna. Proszę mnie nie osądzać. Proszę mi pomóc.
Czyli rozumiem, że cofamy wszystkie zeznania i udajemy, że nic nigdy nie było, tak?
Tak, dokładnie. Wszystko cofam i usuwamy tą sprawę.
Okej, rozumiem. To w takim razie proszę już sobie nie robić jaj na przyszłość. Jeśli pani jeszcze raz tak zrobi, to zobaczy pani, co z panią będzie.
Dobrze, dobrze, przepraszam najmocniej. Już tak nie będę robiła. Do widzenia. Walenty, przepraszam za to wszystko, co zrobiłam. Nie wiem, co we mnie wstąpiło i nie wiem, wiesz. Byłem jakąś chytrą i naiwną krową. Przepraszam za to wszystko. Już wszystko jest cofnięte. Nie będziesz miał żadnych problemów.
Dobra, daj mi spokój, kobieto, jesteś chora psychicznie. Ciesz się, że nie złożyłem skargi na ciebie, bo inaczej miałabyś przesrane.
Wiem, wiem, przepraszam. Już nigdy nie będę nikogo oszukiwać. To jest złe, jestem świadoma swoich czynów.
To dobrze, bardzo się cieszę. Masz nauczkę na przyszłość. Nie warto oszukiwać ludzi, bo widzisz to, jak to się później kończy. No, widzisz.
Przepraszam jeszcze raz. Już ci daję spokój. Na razie.